Główną metodą leczenia wczesnego raka wątroby jest operacja. Jeśli nie możesz mieć wykonanej operacji, mogą być wykonane zabiegi takie jak ablacja o częstotliwości radiowej, chemoablacja lub wstrzyknięcie alkohol, etanolu. Dla osób z zaawansowanym rakiem wątroby może być użyta terapia biologiczna o nazwie sorafenib. Możesz mieć również wykonaną chemioterapię w ramach procesu leczenia. U niektórych ludzi jeden rodzaj leczenia to wszystko, co jest im potrzebne do wyleczenia. Jednakże, czasem leczenie jest używane w połączeniu. Twój przypadek będzie badany przez kilku lekarzy, którzy specjalizują się w różnych aspektach leczenia, jednak, którzy pracują razem w zespole. Zespół może obejmować chirurga, specjalistę chorób wątroby, specjalista chorób układu pokarmowego, jeden lub więcej specjalistów od nowotworów, specjalista radiolog, który może wykonywać pewne zabiegi bezpośrednio w nowotworze, na przykład ablację o częstotliwości radiowej, i wykorzystuje promienie rentgenowskie lub skany, aby pomóc wyleczyć nowotwór. Jakie leczenie jest najlepsze dla Ciebie będzie zależeć od typu raka wątroby i gdzie w wątrobie jest zlokalizowany etapu raka, jak dobrze pracuje Twoja wątroba, Twój ogólny stan zdrowia. Operacja na pierwotnego raka wątroby. Chirurgia raka wątroby jest najlepszym leczeniem, jeśli rak nie rozprzestrzenił się. Są dwie główne opcje leczenia, jedna to przeszczep wątroby, a druga to operacja usunięcia nowotworu z wątroby, resekcja wątroby, ale niestety, tylko niewielka liczba ludzi z rakiem wcześniej wykrytym może skorzystać z zabiegu. Specjalista będzie brać pod uwagę ten zabieg tylko wtedy, jeśli operacja raka jest zawarty w wątrobie i rak nie rozprzestrzenił się na inne części ciała. Niestety, nawet jeżeli nowotwór jest całkowicie usuwany, nadal istnieje ryzyko, że może wrócić w przyszłości. To dlatego, że komórki mogą być oderwane od nowotworu przed operacją i mogą przenieść się do innej części ciała. Przeszczep wątroby. Rak wątrobowo-komórkowy bardziej prawdopodobnie będzie rozwijać u osób z długotrwałym uszkodzeniem wątroby marskość. Twój specjalista może zaproponować przeszczep wątroby, jeśli masz marskość wątroby z powodu wcześniejszej choroby wątroby, zakażeniem wirusem zapalenia wątroby, lub wskutek długotrwałego picia alkoholu. Lekarze tylko wtedy sugerują przeszczep wątroby, jeśli masz pojedynczy guz wątroby, który jest mniejszy lub pięć centymetrów średnicy do pięciu guzów, które nie są wszystkie niż trzy centymetry.
Aby mieć przeszczep wątroby, trzeba znaleźć dawcę. Czasem może to potrwać miesiące, aby znaleźć wątrobę ściśle odpowiadającej twojej. W czasie tego opóźnienia, rak może nadal rosnąć i być może trzeba podjąć inne leczenie, albo spróbować go kontrolować, na przykład ablację o częstotliwości radiowej lub chemoembolizację. Niestety, jeśli masz bardzo ciężką marskością, nie może być na tyle dobrze, aby mieć wykonaną operację. Specjalista chirurg od przeszczepu patrzy na wszystkie wyników badań i zdecyduje, czy jest prawdopodobne, aby zrobić operację. Dla większości osób z pierwotnym rakiem wątroby, przeszczep nie będzie w stanie im pomóc. Ponadto, jeśli nowotwór rozprzestrzenił się już poza wątrobę, przeszczep nie będzie leczyć niczego. Można by przejść operację bardzo poważną, tylko że rak na pewno zaczął rosnąć gdzieś indziej. Podobnie, jeśli masz duży guz w wątrobie lub więcej niż pięć nowotworów, ryzyko nawrotu raka jest zbyt wielkie, by ryzykować tak dużą operację. Po przeszczepie wątroby, trzeba wziąć leki, aby zatrzymać swoje ciało od odrzucenia przeszczepu wątroby. Te leki tłumią aktywność twojego układu odpornościowego i zmniejszają jego zdolność do kontroli raka. Operacja usunięcia nowotworu, resekcji wątroby w zależności od miejsca i wielkości nowotworu. Operacja może polegać na usunięciu małych klinów w wątrobie do osiemdziesięciu procent wielkości. Tkanki wątroby, które są usuwane, mogą odrastać. Nawet jeśli masz więcej niż połowę swojej usuniętej wątroby, możesz rosnąć z powrotem do normalnego rozmiaru w ciągu kilku tygodni. Ale wątroba nie odrastają tak dobrze, jeśli masz marskość wątroby. Rak wątrobowo-komórkowy rozwija się częściej u osób, które nie mają marskości. Często jest to możliwe, aby usunąć te nowotwory poprzez operację ablacji o częstotliwości radiowej. Ablacja oznacza zniszczenie. Zabieg ten wykorzystuje fale radiowe do podgrzewania komórki nowotworowe, j dopóki nie są zabite. Możesz mieć ablację pod miejscowym lub całkowitym znieczuleniem ogólnym. U S G lub tomografia komputerowa w czasie leczenia tak, może stwierdzić, gdzie jest nowotwór. Trzeba umieścić igłę przez skórę bezpośrednio do guza. Fale radiowe przechodzą w dół igły, ogrzewają komórki nowotworowe i zabijają je. Działania niepożądane mogą obejmować ból i czasami gorączkę. Lekarz potem podaje leki do kontroli skutków ubocznych. Możesz mieć ten zabieg w ambulatorium i będziesz mógł wrócić do domu po tym, czy możesz mieć krótki pobyt w szpitalu. W niektórych sytuacjach może ablacja może być połączona z inną operacją, albo podczas laparoskopii lub podczas operacji otwartej. Może trzeba będzie wykonać ablację więcej niż jeden raz.
Nie możesz mieć ablacji, jeśli rak jest bardzo duży, zazwyczaj nie ponad trzy lub cztery centymetry, jest blisko wszystkich głównych naczyń krwionośnych. Ablacja mikrofalowa. Ablacja mikrofalowa jest to nowsze leczenie. Jest to zabieg podobny do ablacji o częstotliwości radiowej, ale używa nieco innych fal energii, mikrofal, aby zniszczyć raka wątroby. Mikrofale ogrzewają i zabiją komórki nowotworowe. Możesz mieć ten zabieg dla więcej niż jednego raka guza wątroby. Lekarz wstawia cienką igłę do każdego guza. Mikrofale są uwalniane przez igłę. W przypadku większych guzów, możesz mieć szereg igieł umieszczonych i wszystkie podłączone do generatora mikrofalowego. Do tego leczenia masz podane ogólne lub miejscowe znieczulenie. Wstrzykiwanie alkoholu do guza. Jest to tak zwany przezskórny wtrysk etanolu. Oznacza to wstrzykiwanie alkoholu, etanolu, przez skórę, bezpośrednio do nowotworu w wątrobie. Ten zabieg wykonywany jest podczas U S G tak, że lekarz może zobaczyć dokładnie, gdzie wstrzyknąć alkohol. Alkohol zabija raka i zatrzymanie jego ukrwienie. Ten rodzaj leczenia jest najbardziej przydatny dla osób, które mają małą liczbę guzów, często mniejszą niż dwa centymetry. Najprawdopodobniej zabieg będzie zrobiony w znieczuleniu miejscowym. Podczas każdej sesji, może być ich jedna lub dwie zastrzyki będą podawane tak samo. Liczba sesji leczenia będzie zależeć od wielkości i liczby guzów w wątrobie. Możesz czuć ból lub wysoką temperaturę, gorączka, po tym zabiegu. Te działania niepożądane mogą być kontrolowane za pomocą leków. Chemoembolizacja. Chemoembolizacja, zwana transtętniczą chemoembolizacją, oznacza, że masz podaną chemioterapię bezpośrednio do wątroby. Embolizacja jest sposobem odcięcia zasilania głównego nowotworu krwi. Po podaniu leku chemioterapii, lekarz wstrzykuje małe plastikowe kulki albo żelatynę. One blokują naczynia krwionośne na obszarze wątroby zawierające komórki nowotworowe. To zmniejsza dopływ tlenu i żywności do raka, i może go zmniejszać. To może pomóc kontrolę raka i zmniejszyć objawy, ale na ogół nie może wyleczyć raka wątrobowo-komórkowego. Zabieg ten może powodować działania niepożądane, takie jak ból, chorobę i podwyższoną temperaturę przez kilka dni po zabiegu. Rzadko chemoembolizacja może powodować uszkodzenia wątroby, które mogą prowadzić do uszkodzenia wątroby. Więc jeśli masz umiarkowaną lub ciężką marskością wątroby, jest mało prawdopodobne, aby takie leczenie było dla ciebie odpowiednie. Chemoembolizacja może być stosowana sama lub w połączeniu z innymi technikami, takimi jak chirurgia lub ablacji.
Radioembolizacja. Radioembolizacja to nowy zabieg, który jest obecnie stosowany w wielu szpitalach w Wielkiej Brytanii. Jest to zabieg podobny do chemoembolizacji, ale zamiast chemioterapii wykorzystuje promieniowanie. Miliony drobnych kulek, czasami nazywanych mikrosfery, wprowadza się do tętnicy wątrobowej, głównymi naczyniami krwionośnym, które dostarcza na wątrobę. Te perełki zablokowują dopływ krwi do nowotworu. Zawierają substancję radioaktywną o nazwie I T dziewięćdziesiąt, więc one również działają poprzez wysyłanie promieniowania na guza. Pomaga to zabijać komórki nowotworowe. Zabieg ten może być również nazywany selektywną wewnętrzną radioterapią. Lekarze zazwyczaj używają radioembolizacji, aby pomóc z objawami raka wątroby, niż go leczyć. Może być również stosowana w leczeniu raka, które znajdują się już w wątrobie, przerzuty do wątroby. Terapia biologiczna. Biologiczne metody leczenia rak są to leki, które działają na procesy w komórkach lub zmieniają sposób, że komórki się odbierają sygnału do siebie. Jeśli masz zaawansowanego raka wątrobowo-komórkowego, możesz mieć podany sorafenib w celu kontroli wzrostu nowotworu. Sorafenib to rodzaj terapii biologicznej zwany inhibitorem kinazy tyrozynowej, T K I. Kinaza tyrozynowa jest to białko, które działa jako przekaźnik chemiczny. Chemoterapia. Twój specjalista może zaproponować chemioterapię dla zaawansowanego raka wątroby. Celem leczenia jest próba spowolnienia wzrostu nowotworu i pomoc kontroli objawów. Ogólnie mówiąc, chemioterapia ma ograniczone korzyści dla raka wątrobowo-komórkowego i może powodować bardziej poważne skutki uboczne u osób z marskością wątroby. Jeśli specjalista sugeruje to leczenie, możesz być poddany badaniu klinicznemu w celu testowania nowego leku lub kombinacji leków. W hepatoblastoma, rodzaj raka wątroby, który występuje u dzieci, chemioterapia jest powszechnie stosowana. Specjalista od twojego dziecka może sugerować to przed operacją, aby zmniejszyć raka, lub po operacji, aby spróbować powstrzymać raka przed powrotem. Radioterapia. Lekarze często nie używają radioterapii w leczeniu raka wątroby, ponieważ promieniowanie może uszkodzić zdrowe komórki wątroby. Może być stosowana w leczeniu raka dróg żółciowych, żółciowych, ale zwykle nie jest stosowane w raku wątrobowo-komórkowym. Jeśli masz raka wątroby, który rozprzestrzenił się na inne części ciała, takie jak kości, może mieć wykonaną radioterapię obszaru i kontroli objawów, takich jak ból.